Dzień dobry kochani, witajcie na naszych kolejnych zajęciach. Tym razem zrobimy takiego dużego ptaka, który wraca do nas w czasie wiosny. I uwaga, nie będzie to bocian. Ciekawe, czy zgadniecie. Zanim będziemy to robić, poznacie piękną historię, która tak naprawdę uczy życia. Posłuchacie, zobaczycie, odpowiecie na pytania i sami stwierdzicie, że ona jest fantastyczna. Tytuł tej historii to Brzydkie kaczątko. Może już ktoś z Was słyszał tę historię, ale proponuję, abyście posłuchali jeszcze raz, bo to jest naprawdę bardzo pouczająca bajka. Była wiosna. Mama kaczka wysiadywała jajka i czekała, aż wyklują się z nich kaczątka. W końcu kaczuszki przyszły na świat. Trzy były naprawdę prześliczne, ale czwarte okropnie brzydkie. Najpierw mama kaczka uczyła swoje kaczątka pływać. Zobaczcie. Potem zabrała je na podwórze, by, naucza, by nauczyły się szukać pożywienia. Wszystkie zwierzęta w gospodarstwie natychmiast zaczęły wyśmiewać się z brzydkiego kaczątka. Ale jesteś brzydkie, dokuczały mu. Kaczątku zrobiło się strasznie smutno i postanowiło uciec w świat. Zobaczcie. Najpierw dotarło do jeziora. Tam ujrzało myśliwych polujących na dzikie kaczki. Tak się przeraziło, że znów rzuciło się do ucieczki. Niebawem kaczątko natknęło się na niewielki domek. Mieszkała w nim staruszka, która pozwoliła mu zostać. Niestety kaczątko nie spodobało się kurze i kotu staruszki. Kaczątko bardzo się ich przestraszyło. Poszło więc znowu, gdzie oczy poniosą. Zobaczcie, jaka miła staruszka. No ale tutaj kura i kotek, tak? Nad łąką kaczątko ujrzało stado cudownych łabędzi. Szkoda, że nigdy nie będę takie piękne, westchnęło ze smutkiem.
Widzicie? Wkrótce nastała zima. Kaczątku było zimno. Poczuło się bardzo samotne. Potem nadeszła znów wiosna. Kaczątko poczuło, że zachodzi w nim jakaś wielka zmiana. Już nie było brzydkim kaczątkiem, tylko pięknym łabędziem. Spójrzcie. Z młodym łabędziem wszyscy, wszyscy chcieli się zaprzyjaźnić. Jego życie było odtąd bardzo szczęśliwe. Zobaczcie, piękne zakończenie historii. Moi drodzy, co z tej bajki wynika? Może najpierw odpowiedzcie na takie prostsze pytania. Kto był głównym bohaterem bajki? Głównym bohaterem bajki było brzydkie kaczątko. Świetnie. Dlaczego nazywane było brzydkiem, brzydkim? No bo tak jak tutaj na obrazku nawet widzicie, jak ono wyglądało. Tak samo jak inne kaczuszki? Nie, właśnie było takie troszeczkę większe, miało inne upierzenie, troszkę inny dziób, tak? I nie podobało się innym mieszkańcom na początku gospodarstwa, później mieszkańcom, e, którzy mieszkali wraz tutaj ze staruszką, czyli kotkowi i kurze. I co ci mieszkańcy robili? Robili bardzo przykre rzeczy. Co robili mieszkańcy? Mieszkańcy przezywali kaczątko, wyśmiewali się z niego. I kaczątku było bardzo smutno, prawda? Co postanowiło zrobić kaczątko? Kaczątko postanowiło uciec. Dobrze. I gdzie ostatecznie kaczątko się wybrało? Ostatecznie, czyli na końcu. Gdzie, moi drodzy? Kaczątko na końcu wybrało się... Hmm? Gdzie? Nad staw, tak? I co? I było mu strasznie zimno, bo kaczątko nie poleciało z łabędziami, tak jak tutaj e, widzieliście na poprzednim obrazku, prawda? Tylko zostało na zimę na, na tym stawie. Co się wydarzyło? No wiadomo, po zimie zawsze przychodzi jaka pora roku? Świetnie, wiosna. I zamieniło się w pięknego łabędzia, widzicie? I wówczas wszyscy chcieli się z tym kaczątkiem wcześniejszym, czyli teraz już z łabędziem, zaprzyjaźnić. I zobaczcie, czy Dobre było to, że mieszkańcy tak się wyśmiewali z kaczątka? Nie. Czy należy tak robić? Nie. Czyli nawet jeżeli ktoś jest inny, w tym przypadku kaczątko, nie należy się z niego wyśmiewać, tylko go akceptować, tak? Bo on tak naprawdę jest bardzo wyjątkowym i wartościowym, no tutaj zwierzęciem, ale czy człowiekiem, tak? Jeżeli chodzi o osoby. Dlatego nigdy nie wolno wyśmiewać się z innych. Trzeba akceptować, tolerować, bawić się i nie wyzywać innych. Mhm. Mam nadzieję, że to zapamiętacie. Teraz, moi drodzy, przyszedł czas na pracę plastyczną. Przygotujcie sobie kartkę A cztery, jaką chcecie. Może być biała. To wtedy zrobicie tło na przykład kredkami. Może być jakaś kolorowa, to już nie będziecie musieli tła robić. Przygotujcie sobie ołówek i białą bibułę z klejem. Będziecie robić z białej bibuły kuleczki. Słuchajcie, jeżeli ktoś nie ma białej bibuły, to może zrobić z kartek. Troszeczkę ciężej będzie te kulki robić z kartek, ale się uda. A jeżeli na przykład macie watę, to możecie z waty robić kulki. Uwaga! Na kartce, jakiej chcecie, tej dużej, rysujemy łabędzia. Jak to zrobić? No wy już myślę, że wiecie. Rysujemy dwójkę. Dwójkę potraficie rysować, pisać. Rysujemy dwójeczkę ładną. O. I teraz wracamy, tak, tą dwójką, czyli ogonek, zobaczcie. Wracamy, hop. I idziemy do góry, do szyi. O. W ten sposób, widzicie? No i tutaj rysujemy dzióbek i rysujemy oczko. I już nasz łabędź piękny, gotowy. I tego łabędzia, jeszcze tutaj możemy zrobić skrzydełko. Tego łabędzia proszę, aby każdy z Was wykleił białą właśnie tą bibułą, czy białą kartką, czy białą watą. A tutaj, jak wiecie, łabędzie pływają sobie, tak? Czyli na dole bardzo proszę, abyście zrobili tutaj mu wodę, czyli woda ma kolor taki niebieski i też możecie na niebiesko zrobić e, niebieską bibułą, możecie użyć niebieskiej farby, możecie użyć niebieskich kredek, flamastrów, dowolnie. Oczywiście możemy zrobić tutaj porę roku, jaką? Wiosnę. I możemy narysować sobie słoneczko.
Na przykład chmurkę i w oddali na przykład można narysować kwiatuszki, tak, że są dalej um, za tym stawem, tak? Dowolnie możecie to wykonać. Bardzo proszę, abyście wysyłali do mnie te prace, ponieważ ja Wasze prace będę umieszczała na stronie. A tych prac nie mam niestety aż tak dużo, dlatego czekam na Was jeszcze, abyście mi dostarczyli te prace wykonywane przez Was. Tutaj Wam pokażę, jak wygląda taki szkic. Oczywiście taki szkic Wy też wykonacie i później obkleicie wybranymi przez siebie czy bibułami, czy kartkami. Możecie także zrobić to z wycinanki, tak? Czyli tak drzeć. Dowolnie, aby było wyklejone. Wyklejony musi być nasz łabędź. A tutaj woda, słoneczko, kwiatuszki mogą być narysowane bądź namalowane. Dobrze, moi drodzy. Widzimy się już jutro. Życzę Wam miłego dnia. Pa, pa!